Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta z Palionowa. Witam wszystkich przenajserdeczniej i dzisiaj super odcinek, ponieważ w końcu, widzowie, naszła pora na to, aby otworzyć swój biznes, ponieważ wszyscy, wszyscy na Palionowie mają te swoje całe biznesy i tylko ja go nie mam. Więc ogólnie rzecz biorąc, w końcu zrobiłam to, widzowie, i otworzyłam swój własny sklep i zaraz zobaczycie z czym, zaraz zobaczycie, o co chodzi, ale zanim to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jest to naprawdę bardzo ważne i będzie mi naprawdę mega, mega, mega turbo miło, jeżeli zostawicie tą łapkę i zostawicie subka. Serio, będę najszczęśliwszą osobą na świecie, jak to zrobicie, więc proszę, widzowie, zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, no i zapraszam też na mojego Instagrama, milkacz przez 2A, widzowie, serio, wbijajcie tam koniecznie, tam są superanckie foteczki i jeżeli napiszecie pod najnowszą fotką, że... Kurde, czekajcie, co napisać? Zielone, widzowie, napiszcie zielone pod najnowszą fotą, to ja postaram się, słuchajcie, polubić wasz komentarz i wpaść na wasze Instagramy, także no, zapraszam bardzo serdecznie na mojego Instagrama, milkacz przez 2A. No i co, słuchajcie, no tutaj się ogólnie nic nie zmieniło, ale jest jeszcze jedna rzecz, która się zmieniła, ponieważ tak jak mówię, wybudowałam ten sklep i zaczęłam budować mój domek na Palionowie, widzowie, i prawie go skończyłam, zostało wykończenie w środku i lekkie poprawki z zewnątrz, no zresztą zobaczycie sami, tak wam pokażę mniej więcej, ale nie całość, ponieważ nie chciałabym, żebyście po prostu mieli jakiś spoiler, ponieważ chciałabym mieć taką waszą reakcję po prostu na ten domek, jak już go zbuduję, więc no, słuchajcie, musicie sobie troszeczkę poczekać, ale pokażę go z zewnątrz, tak z daleka, ale wam go pokażę. No i co, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten biznes, no to o kurde, tutaj nie idę. No to no musimy czekać też na Paliona, aż nam przekaże to 64 zielone, ponieważ jak wiecie albo nie wiecie, jeżeli nie wiecie, to wam wytłumaczę, jest waluta na Palionowie i są to banknoty, zielone banknoty, widzowie. Ja niestety nie mam ani jednego zielonego banknotu, więc wam nie pokażę, no ale jest, okej, powstała taka waluta, no i wam pokażę, słuchajcie, w jaki sposób ja będę teraz zarabiać na swoje życie i na swoje utrzymanie na Palionowie. Więc tak, wychodzimy tutaj i jak widzicie, po lewej stronie się już uplasowuje, słuchajcie, jedna fajna rzecz, więc słuchajcie, lecimy tutaj obok oczywiście Palion Style, przechodzimy tędy, lecimy, o tutaj już jest, uwaga, uwaga, ta tabliczka, sklep budowniczy i tam, widzowie, już widzicie sklep budowniczy, się tak starałam nad tym, widzowie, troszeczkę mi oczywiście Szczypson pomógł, także dzięki, Szczypson, jesteś serio super, gdyby nie on, nie byłoby mnie tutaj, więc tak się prezentuje mój sklep budowniczy, sklep budowniczy, sklep budowniczy, widzowie, by Milky, więc tak to wygląda ogólnie z zewnątrz, myślę, że całkiem w porządku, tutaj z tyłu jest takie specjalne pracownicze, widzowie, pomieszczenie, że tak powiem, no więc tak to się prezentuje naokoło, słuchajcie, prezentacja, prezentacja, prezentacja naokoło, jak to wygląda z zewnątrz. Myślę, że fajnie, myślę, że ładnie, no i to jest taki hipek, widzowie, więc nie wiem, czy jest spoko. To jest bob budowniczy ogólnie rzecz biorąc, co miał być. Nie wiem, czy mi wyszło, no mam nadzieję, że mimo wszystko tak. Czekajcie, ja tutaj przejdę, w ogóle dobrze, że nie widzicie tego mojego domku. Kawałek było widać, ale dobra, to potem wam pokażę. W każdym razie tak wygląda właśnie mój budowniczy sklep. I tak swoją drogą, jeszcze zanim ogarnę ten sklep, to widzowie widzicie, co tam się dzieje ze mną. Ja nie wiem, kto to budował, ale na pewno nie jakiś geniusz, więc trzeba zdecydowanie poprawić, bo ja wyglądam totalnie strasznie. Nie wiem, dlaczego tost jest cały czas taki straszny.
Dobrze, że już nie mam tej czapki, czy co to tam miałam. Nie, to wygląda w ogóle tragicznie, trzeba to ogarnąć, ale dobra, to nie w dzisiejszym odcinku, bo w dzisiejszym odcinku ważniejsze jest, widzowie, mój sklep i mój biznes, który właśnie otworzyłam. Więc tak jak widzicie, sklep budowniczy, więc tutaj się wchodzi, widzowie, prawda, pięknie do naszego sklepu i widzowie, nawet nie wiecie, ile mi to zajęło, żeby to wszystko ogarnąć. Serio, siedziałam strasznie długo nad tym, żeby te tabliczki wszystkie tutaj poukładać i tak dalej, na kolorki je ładnie sobie porobić, to było naprawdę mega trudne. I tutaj jest, widzowie, Grzesiek. I Grzesiek jest moim ekspedientem tutaj, prawda? No i teraz wam wytłumaczę, jak to wszystko działa. Więc tak, niektóre rzeczy są pouzupełnione, na przykład tak jak cobblestone, no to wiadomo, tego miałam dużo. Miałam też sporo stone'a, więc spoko. Jakieś tam, słuchajcie, stone bricki. No ale tu już z drewnem się zaczęło robić problem, no i tutaj też już raczej nie zupełniłam, ponieważ nie miałam po prostu na to czasu. I na razie jest ten sklep, no niestety zamknięty. I w sumie to powinnam gdzieś tu napisać, że jest ten sklep zamknięty. To by miało ręce i nogi, więc ja to może zrobię, widzowie, czekajcie, dajcie mi czas. Ja to napiszę tutaj, słuchajcie, bo tak będzie lepiej, okej? Tak będzie lepiej, bo żeby nie było po prostu przypału, bo on jeszcze nie działa. Nie mam jeszcze, słuchajcie, pozwolenia takiego w sumie od burmistrza Paliona, więc tak trochę na przypale działamy, no ale spoko, widzowie. <laughs> Mam nadzieję, że tutaj nikt nie wbije mi się nikt i będzie wszystko dobrze. Dobra, widzowie, damy tutaj może o kurczę, o kurczę, nie umiem pisać, chwilowo zamknięte. Okej. Dobra, będzie dobrze. Wydaje mi się, że jedna tabliczka wystarczy, bo już wiadomo. Dobra, słuchajcie, chciałam to po prostu zrobić, bo ten, ej, a jak to otworzę, to nie będzie szło. Dobra, słuchajcie, nie ma szału, nie niszczy się tabliczka. Dobra, więc tak, kontynuując. Mamy tutaj tak, oczywiście za dwa razy stone mamy, jest za dwa zielone, za dwa razy cobblestone jest jedno zielone, za stack andezytu są dwa zielone, za stack stone bricków są dwa zielone, no tutaj za drewno jest wszędzie trzy zielone, dalej, słuchajcie, za beton mamy pięć zielonych, no i słuchajcie, dalej idziemy na prawo i tutaj mamy już kwarc, jest dosyć drogi, ponieważ to jest 10 zielonych za stack, prawda, tutaj 8 za zwykły, dalej, słuchajcie, szkło jest najdroższe, no i mamy 20 zielonych, widzowie, i 25 za kolorowe, no i tej wełny, słuchajcie, tak samo działają, 15 za zwykłe i 25 za kolorowe. No i zastanawiam się, czy nie podnieść tutaj cen tego drewna, bo tak w sumie, widzowie, jakby nie było, to drewno nie jest tak łatwo dostępne, więc 3 zielone za stack drewna, nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych wszystkich cenach. Wydaje mi się, że na przykład za cobblestone adekwatna jest cena, bo wiecie, cobble sam można sobie wykopać, więc to jest spoko. Jak komuś nie chce, to wrzuca jednego zielonego, no jest git. Także no jeszcze beton. Beton wydaje mi się, że też powinnam podnieść do 10 zielonych raczej. 10 albo nawet 15, więc nie wiem, no dajcie znać, widzowie, w komentarzach, co myślicie o tym wszystkim. No i teraz, widzowie, czas na mechanizm w sumie całego kupowania, ponieważ tam jest jeszcze jedno pomieszczenie, którego wam nie pokazałam i tu jest napisane tylko personel, więc tylko ja mogę, widzowie, tutaj wbić. Wchodzimy tędy, jak widzicie, zamykamy tabliczki. No i tu jest taki magazyn, zrobiłam coś takiego, tutaj w ogóle coś jest nie tak i tego tutaj nie powinno być.
Ale aha, w ten sposób. No dobra, to jednak będzie. W każdym razie tutaj jest magazyn, no i tu jest skrzynka, do której będą lecieć widzowie itemy. I zaraz wam pokażę, jak to ma wyglądać. Ja sobie do tego magazynu odłożę te rzeczy, których nie potrzebuję. Może akurat się kiedyś przydadzą, wiecie, o co chodzi, więc słuchajcie, wychodzimy, wchodzimy tutaj. No i dajmy na to, że chcemy tutaj, że to jest, udajmy, że kupujemy jak coś, na przykład cobblestone'a, no i wrzucamy tam, słuchajcie, widzowie Grześkowi, patrzcie. Mam nadzieję, że trafiłam. Jedno zielone, mam nadzieję, że tak. Okej, to damy jeszcze raz na wszelki wypadek. Dobra, chyba trafiłam. Dwa widzowie tam zielone, wiecie, o co chodzi. Ja teraz sobie schodzę, prawda, patrzę się do tej skrzynki, no i w tej skrzynce mamy, słuchajcie, nasze dwa zielone banknoty, więc tak to wygląda. No i tu jest ogólnie rzecz biorąc mechanizm, widzowie, taki zbudowany i w ogóle mechanizm, no to po prostu nie jest mechanizm, to jest łatwa sprawa, nie? Więc słuchajcie, myślę, że nie muszę więcej pokazywać, także no, tak to wygląda i tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że wam się podoba i że wygląda to naprawdę cool. I kurde, ja tutaj najgorzej, bo ja tutaj tak oszczędzałam tego andezytu z tego, co widzę, bo chciałabym jeszcze... O, dobra, te dwa, słuchajcie, sobie stąd zabierzemy andezyty, albo dobra, jeden, żeby się tam nic nie zrespiło. Okej, bo chciałam tutaj to naprawić, bo mi się to nie podoba jednak, że to tutaj takie... Aha, bo to nie może być z andezytu, tylko musi być z drewna. Trudno, będzie andezyt, widzowie. Andezyt wygląda lepiej niż jakiś dircik. Więc wywalamy ten dircik i słuchajcie, dajemy andezyt. Dobra, widzowie, jest nice, jest dobrze, jest very good, very nice. I w ogóle dirta chyba tam nie dałam, no ale stwierdziłam, że bez sensu, kto będzie chciał kupić dirta i tego nie zrobię. Więc słuchajcie, tak to wygląda. Więc możecie dać znać w komentarzu, co myślicie o tym sklepie. Ja myślę, że jest naprawdę bardzo cool i że ładnie został wybudowany. No nie wiem, wydaje mi się, że serio okej jest całkiem. Że tak fajnie to wygląda i w ogóle, no nie wiem, no mi się podoba. No i jak mówię, te kolorki, wiecie, jak ja się staram, tutaj też Szczypson, prawda, dużo zrobił, to trzeba mu przyznać. No ale i tak, słuchajcie, dużo tutaj spędziłam czasu, żeby to wszystko ogarnąć. I chyba wygląda fajnie, wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie. I w ogóle widzę, że tutaj te wszystkie biznesy się mega rozwijają. Także naprawdę klawo, no i ja czekam na to, aż Palion mi przekaże mój stack zielony, ponieważ to by siadło. No i tutaj widzimy na przykład jest sklep Paliona, w którym w sumie to jeszcze nie byłam, Palion Style. Ja bym bardzo chętnie coś kupiła tutaj. No właśnie, z Palion Style, widzowie, widzicie to, widzicie kurde tą markę, to jest po prostu logo, logo piękne. No i co, no chciałabym coś kupić, no ale oczywiście problem jest taki, <laughs> że nie mam tego, nie? Że nie mam niestety żadnych zielonych, także dosyć kiepska sprawa, jeżeli chodzi o to. No ale spoko, widzowie, no kiedyś zdobędziemy, okej. No i teraz, widzowie, chciałabym pokazać wam mniej więcej mój domek, na którym się szczerze mega starałam. W sumie go chyba budowałam z 3 godziny. Znalazłam jakieś zdjęcie na Pinterestie, zainspirowałam się nim troszeczkę, ale większość to jest moja własna sama budowla, że tak powiem. Troszeczkę jest tak jak mówię inspiracji, no ale to tak tylko przód. No ale zobaczycie, jak to będzie zresztą, jak to wygląda. Nie wiem wam, ile mogę pokazać, bo nie chcę, żeby całego pokazywać od razu, bo zależy mi na tym, żebyście zobaczyli pierwszy raz ten domek, jak będzie już gotowy. No ale pokażę wam mniej więcej, bo czy stąd będzie widać, to nie będzie widać, bo to jest domek pszczółki, bzykę, kurde, więc musimy jakoś to obejść, czekajcie. Nie jest on oczywiście ten mój dom tak zjawiskowy, jak na przykład ten domek Dave'a, bo jest naprawdę niesamowity ten domek. No ale myślę, że jest też git, więc uwaga, uwaga, widzowie.
Dobra, to, aha, jeszcze tutaj nie widzicie, ale was zrobiłam, to był prank, widzowie, to był prank, okej? To był mega wielki prank. Dobra, podejdę bliżej, trudno, pokażę wam go z bliska, ale to tylko na chwilę, więc uwaga, uwaga, widzowie, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Okej, tak on będzie wyglądał, mniej więcej, mniej więcej, mniej więcej, ponieważ jeszcze tutaj jest sporo rzeczy do poprawek, no ale no tak wam pokażę, że coś w tym stylu. No nie podoba mi się ten dach ogólnie, więc to jeszcze będzie kminione. No ale, że tak powiem, tutaj dużo rzeczy się dzieje z tyłu. To jest całe, że tak powiem, tam, widzowie, za tym tutaj, tam, bo tam jest basen, ale nie będę wam pokazywać, jak on wygląda, bo go dopiero zobaczycie, jak będzie wszystko skończone i wszystko gotowe. Także musicie chwileczkę poczekać. No ale nie wiem też, czy nie, to będzie do zbiórki. Ja wiem, ja go budowałam 3 godziny, ale po prostu nie siedzi mi jakoś i to nie jest to, co chciałam zbudować, no ale może jakoś się jednak do tego domku przekonam. Zobaczymy, albo go gdzieś, nie wiem, przestawię, whatever, coś wymyślimy z tym domkiem. No ale no co, no starałam się, okej? Ale i tak myślę, że ten domek, widzowie, jest ładniejszy niż ten mój pierwszy, ponieważ no ten mój pierwszy jest taki dosyć, no, był taki prymitywny, wydaje mi się, że nic ciekawego tam nie było, także fajnie, że mogłam coś nowego zbudować. On jest w środku, bardzo fajny ten domek, ale ciężko go zagospodarować, ponieważ tam jest dużo szkła, dużo szyb, dużo okien i przez to trudno, wiecie, na przykład ścianę postawić i tak dalej, także jeżeli chodzi o to, to jest mega ciężka sprawa, no ale myślę, że dam radę, widzowie, jakoś ogarnę, także don't worry, be happy, jakoś ogarniemy sprawę. No i co, no widzowie, no teraz skończę odcinek, myślę, że nie ma co więcej go przedłużać, chciałam wam pokazać ten sklep przede wszystkim, no i oczywiście troszeczkę kawałek domku, bo bardzo się nad nim starałam. No i co, widzimy się jutro o 18:30, tak jak codziennie, moi kochani, na moim kanale. Pamiętajcie o tym, że zostawić oczywiście łapeczkę do góry, jest to mega ważne i subskrypcja to też jest bardzo ważne, więc jak mnie zasubskrybujecie, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Także dzięki, widzowie, że byliście oczywiście ze mną przez cały ten film. Mam nadzieję, że się spodobał i że mój sklep i domek są całkiem cool. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Do zobaczenia, widzimy się później. Buziaki dla was i miejcie się ciepło. Pa, pa.